W dniach od 1 do 3 kwietnia w swoje mury gimnazjalistów oraz uczniów klas ósmych szkół podstawowych z terenu powiatu zaprosił zespół szkół imienia generała Józefa Kustronia w Lubaczowie. Uczniowie szkoły z poszczególnych profili zaprezentowali to, co najbardziej interesujące. Od maszyn do obróbki metali poprzez sprzęt budowlany, geodezyjny, w tym w pełni funkcjonalny dron, akcesoria komputerowe, logistyczne, kasy fiskalne, doświadczenia fizyczne, mapy i akcesoria, aż do wyposażenia salonów fryzjerskich i ofertę w ramach klas wielozawodowych. Swoimi doświadczeniami i wrażeniami z lat nauki w zespole szkół dzielili się także jej absolwenci. Zwiedzanie umilały występy szkolnego zespołu muzycznego, zespołu ludowego oraz pokazy grupy fitness. Z ofertą edukacyjną szkoły można zapoznać się na jej stronie internetowej www.zs-lubaczow.com. Muzyka słowem malowana. Pod takim hasłem Miejski Dom Kultury w Lubaczowie jak co roku zorganizował dziecięcy konkurs recytatorski powiatu lubaczowskiego. Były to już 24. takie zmagania. Ich współorganizatorem było m.in. Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie. Młodych recytatorów, którzy w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lubaczowie prezentowali swoje krasomówcze umiejętności, oceniało jury pod przewodnictwem Marcina Erlicha, reżysera i aktora z Przemyśla. 5 kwietnia w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lubaczowie spotkali się młodzi miłośnicy ochotniczych straży pożarnych, by rywalizować w powiatowych eliminacjach ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Jego celem jest popularyzowanie przepisów i kształtowanie umiejętności w zakresie ochrony ludności, ekologii, ratownictwa i ochrony przeciwpożarowej. Eliminacje były podzielone na dwie części: pisemną w formie testu, a także część ustną. Po zmaganiach pisemnych uczestnicy mogli zobaczyć pokaz z zakresu ratownictwa wysokościowego i sposobów udzielania pomocy w przypadku wystąpienia zagrożeń na wysokości. W pierwszej grupie wiekowej szkół podstawowych klas od 1 do 6 zwyciężył Wojciech Leja ze szkoły podstawowej w Dachnowie. W drugiej grupie wiekowej klas 7-8 oraz oddziałów gimnazjalnych zwyciężył Dawid Antosz ze szkoły podstawowej w Krowicy Samej. A w trzeciej grupie wiekowej szkół ponadgimnazjalnych i ponadpodstawowych zwyciężył Rafał Stankiewicz z Liceum Ogólnokształcącego w Lubaczowie. Laureaci pierwszych miejsc wezmą też udział w eliminacjach wojewódzkich turnieju. 12 kwietnia w Nowosielcach w powiecie sanockim odbył się turniej finałowy 21. Mistrzostw Województwa Podkarpackiego Strażaków PSP w piłce siatkowej. Zmagania zakończyły się sukcesem dla reprezentacji Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Lubaczowie, która zajęła pierwsze miejsce i zdobyła Puchar Podkarpackiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. Tym razem w Suścu w powiecie tomaszowskim 16 kwietnia spotkali się przedstawiciele roztoczańskich samorządów położonych w powiecie lubaczowskim i tomaszowskim, by kontynuować rozmowy o wspólnej inicjatywie trasie geoturystycznej Roztocza Wschodniego. Powiat lubaczowski reprezentował wicestarosta Paweł Głaz, a także Paweł Jaracz z Wydziału Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego i Marcin Materniak, prezes zarządu Stowarzyszenia Geoturystycznego Roztocze Wschodnie z Lubaczowa. Uczestnicy spotkania, w tym m.in. leśnicy z obu powiatów i przedstawiciele samorządów i organizacji turystycznych, dyskutowali m.in. nad nazwą trasy ostatecznym sposobem jej wytyczenia i źródłami finansowania pomysłu. Po części merytorycznej organizatorzy zaprosili do zwiedzania atrakcji turystycznych gminy Susiec, Muzeum Pożarnictwa w Oseredku, rezerwatu Czartowe Pole i wieży widokowej w Suścu. Dzięki deklaracji o współpracy podpisanej 8 maja przez marszałków województwa podkarpackiego i lubelskiego, dotyczącej m.in. wspólnego promowania Roztocza, inicjatywa Geoszlaku wydaje się jeszcze bliższa. W sobotę 27 kwietnia Komenda Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Lubaczowie zorganizowała uroczystość upamiętniającą 100. rocznicę powstania Związku Harcerstwa Polskiego oraz stulecie niepodległości Polski. Obchody rozpoczęła msza święta w lubaczowskiej konkatedrze. Po wspólnej modlitwie harcerzy, przedstawicieli władz samorządowych i zaproszonych gości w tzw. Starym Parku w Lubaczowie odsłonięto pamiątkową tablicę i posadzono dąb pamięci. Uroczystości zakończyła konferencja Niechaj Polska zna, jakich synów ma, harcerskie biografie w Muzeum Kresów. 29 kwietnia radni i zarząd powiatu zebrali się na kolejnej sesji Rady Powiatu. W porządku obrad znalazło się m.in. przedstawienie informacji przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Lubaczowie o środkach finansowych przeznaczonych na zwalczanie bezrobocia w powiecie w bieżącym roku, czy raportu o wynikach realizacji Powiatowego Programu Usuwania Wyrobów Zawierających Azbest według stanu na grudzień 2018 roku. Podjęto także uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na bieżący rok, a informacje o pracy zarządu i swojej pracy w okresie między sesjami przedstawił starosta lubaczowski Zenon Swatek.